Dzień dobry. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że istotą dzisiejszego fragmentu z Ewangelii jest słowo czuwajcie, czuwanie, wezwanie do czuwania. I, i warto sobie zadać pytanie, co to znaczy czuwać w chrześcijaństwie? Co to jest y, bycie czuwającym człowiekiem? Część z nas, y, szczególnie ci tak bardzo religijnie wychowani, mają takie bardzo często pojęcie o czuwaniu w takim sensie, że tak je rozumieją, że to jest właśnie jakieś czuwanie. Mówimy, idziemy na czuwanie, w domyśle idziemy się modlić. No ale gdyby Pan Jezus nas wezwał do tego, żebyśmy cały czas byli na jakimś czuwaniu religijnym, żebyśmy cały czas odmawiali jakieś modlitwy albo medytowali, no to pytanie, co z naszą codziennością, z naszym życiem? No trochę byśmy, no nie trochę, tylko w ogóle przestalibyśmy żyć, no bo cały czas byśmy czuwali. Kompletnie nie o to tu chodzi. Ta dzisiejszy, ten dzisiejszy fragment z Ewangelii też nam podpowiada, co to znaczy czuwać. Czuwać to znaczy być człowiekiem, który wyczekuje swojego Pana, czyli y, próbuje w rzeczywistości, w której jest, wyłapać ten moment, kiedy Pan przychodzi. W innych miejscach, na przykład kiedy Pan Jezus mówi ja jestem, no to to nam sugeruje, czy Królestwo Boże jest pośród was, to nam sugeruje, że to nie jest tak, że ten Pan wpada tutaj na ziemię raz na jakiś czas i teraz chrześcijaństwo polega na tym, że my będziemy umieli się wstrzelić w ten moment i powiedzieć, no tak, zobaczyłem. Tylko chrześcijaństwo polega na tym, że żyje taką świadomością, że Pan jest tu i teraz cały czas, że On do nas przychodzi, że jest obecny, a człowiek czuwający to nikt inny, tylko taki, który potrafi w tej rzeczywistości, w której jestem, w tym, co robię, w tym, jaki jestem, nie w jakiejś idealności, tylko właśnie w tym, taki, jaki jestem, poszukać i znaleźć Pana Jezusa. To jest bardzo ważne, szczególnie w duchowości ignacjańskiej, u Ignacego, żeby umieć szukać i znajdować Boga we wszystkich i we wszystkim. I tutaj bardzo ważne zastrzeżenie, że nie tylko chodzi o szukanie Pana Boga, ale chodzi o znajdowanie tego Pana Boga, czyli nie tylko, nie wiem, gonię za Nim, tak, ale go znajduję. I tu już sprawa bardzo indywidualna i bardzo osobista, w jaki sposób rozpoznajemy Jego obecność w naszym życiu. Jeśli się nastawimy tylko i wyłącznie, jeszcze raz to powtórzę, na jakieś pobożności, na jakąś aktywność religijną, to rzeczywiście ten Pan Jezus jest obecny w bardzo niewielu momentach naszego życia. Ale jeśli poszerzymy nasze horyzonty i zobaczymy Pana Boga we wszystkim, co się dzieje i we wszystkich ludziach, którzy są na ziemi, to zobaczcie, jesteśmy cały czas w czuwaniu i, wy, i, i żyjemy tą Ewangelią, o której dzisiaj, która dzisiaj jest nam y, czytana. Co to znaczy znaleźć Pana Boga we wszystkim i we wszystkich? Najprościej warto szukać dobra, to znaczy patrzeć na rzeczywistość, na sytuacje, w których jesteśmy i w nich, nawet jeśli to są sytuacje mega trudne, jeśli to są sytuacje, w których dostajemy po czterech literach, to warto chcieć znaleźć w tym właśnie jakieś dobro, jakieś malutkie dobro. Uwaga, nie chodzi mi o to, że na przykład, nie wiem, boli cię ząb i ty się cieszysz z tego powodu, że cię boli ząb, bo to jest dobro. Nie, nie o to mi chodzi. Ból jest bólem, zło jest złem, zranienia, których doznajemy, są zranieniami. Czasem to są bardzo poważne baty, które dostajemy. Jakby to trzeba nazywać, ale jakby właśnie w tym wszystkim próbuję zobaczyć jakieś dobro. Co w tej sytuacji mogę przeżyć dobrego, co mogę zrobić dobrego, czego mogę doświadczyć dobrego. Nie, że ta sytuacja jest dla mnie dobrem, szczególnie mówię o takich sytuacjach trudnych, złych wręcz, tylko w jaki sposób właśnie w tej sytuacji, w której się znalazłem, mogę zobaczyć jakieś dobro. Idziemy dalej. To jest kwestia naszej roboty, tego, co robimy, co wykonujemy. Możemy całe życie spędzić na tym, że będziemy no, jęczeć i płaczeć nad tym, że nie jest to, co byśmy chcieli, albo jak byśmy chcieli, a możemy w tym, co jest nawet trudne, poszukać jakiegokolwiek małego dobra. Coś zrobiłem dobrego, tym się ucieszyć, yy, opowiedzieć o tym komuś, posłuchać innych i tak dalej. No i ostatecznie, i to jest chyba najważniejsze, żeby szukać dobra w drugim człowieku. Znowu, nie chodzi o to, żeby oprawców, żeby tych, którzy nas ranią, yy, wybielać i mówić, że nic się nie stało i nic nam nie zrobili, ale chodzi o to, żebyśmy chcieli właśnie w tych ludziach również poszukać jakiegoś małego dobra. Bo jak się tak dobrze przyjrzymy, to każdy człowiek, również ten, który mnie rani, ten, który mnie krzywdzi, czy skrzywdził, czy zranił, też robi dobro dla siebie, dla innych ludzi. Może nawet dla mnie. Tak? To znaczy, że szukać dobra, jeszcze inaczej mówiąc, to nic innego jakby szukać pełniejszego obrazu naszej rzeczywistości. To nie jest dobro, którego szukam po to, żeby nie widzieć zła, którego doświadczam, ale to jest dobro, które mi pomaga z tym złem się uporać, przeżyć je, żeby ono mnie nie znokautowało, żeby mnie nie zniszczyło. I to jest to właśnie, co nazywam szukaniem dobra i zna- Pana Boga i znajdywaniem Go, bo za dobrem stoi Bóg. Bóg jest źródłem wszelkiego dobra. I to jest dokładnie to, co Pan Jezus mówi. Czuwajcie, to znaczy bądźcie ludźmi, którzy mają otwarte zmysły, którzy nieustannie filtrują rzeczywistość po to, żeby próbować Jego samego spotkać, zobaczyć, doświadczyć i być z Nim. To tak rozumiem dzisiejszą Ewangelię i to czuwanie wtedy przestaje być czymś, co nas straszy. Czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy Pan przyjdzie, tak? Tylko czuwanie to jest świetna zabawa, to znaczy wtedy moje życie To jest też świetne zadanie dla ludzi niewierzących, ale jakby mówimy o chrześcijaństwie, wtedy moje życie jest moim życiem, to znaczy ja je przeżywam, ja mogę z niego wyciągnąć jak najwięcej dobra, ja mogę się nim jak najbardziej ucieszyć, ja mogę być z tego życia jak najbardziej zadowolony, co nie znaczy, jeszcze raz powtórzę, że nie widzę też tego zła, którego doświadczam. Dobrego czwartku Wam życzę i serdecznie Was pozdrawiam. Do widzenia.